Powiem Wam szczerze, że <clears throat> to jest mój prywatny, osobisty ranking najlepszych seriali i filmów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Znajdziecie w nim filmy i seriale, które mi się podobały i do których chciałbym wracać w przyszłości.
We're on target. Just like old times.
Slow Horses trailer starts now.
People are sent to Slough House for one or two reasons. One, they're an absolute loser.
Speak for yourself.
I need to protect my grandfather. He's confused all the time. He thinks he's being watched.
You always run off by yourself trying to be a hero.
What the?
Our threat levels are critical.
What are we walking into?
I was hoping I wouldn't have to kill you.
Turn the car around now!
I'm going back to bed.
Would you also consider a shower?
Yeah, it's a tempting offer, but I don't think that's appropriate right now. I mean, apart from anything else, well, my team just died.
We've been off the air for a few weeks, but fear not, we haven't been ghosting you.
Wait, what?
Oh, relax.
Great news, everyone.
Ghosts is back with new episodes all April long.
Did you know about this?
Yes, but only because I pay attention.
Big.
I have a reservation under Jeremy Lefkowitz.
My baby bro.
He's older than my father was when he died of old age.
Very simple way to die.
The new Ghosts, Thursday, part of all new C B S Spring, on C B S and streaming on Paramount Plus.
nineteen eighty-six. You can have whatever you want.
Come to the Cotswolds.
Exciting things are going to happen to us in a place like this.
Campbell Black, champion show jumper put out to pasture. It's an arrogant brat.
I want you to stay away from my daughter.
There's something different about Daggy. I appear to be a little stuck.
You know you're dancing with the devil.
I'm gonna destroy you.
I have to try harder than that if you want to beat me.
Game on.
Baby!
Historia, którą opowiadamy ludziom, jest po prostu nieprawdopodobna.
To są opowieści z dna piekła i to niezwykle trudno jest o tym mówić, ale to trzeba powtarzać. Skoro się zdarzyło, to musimy o tym pamiętać.
To trzeba by było mieć chorą wyobraźnię, żeby zrobić takie założenie, że tam w karetce pogotowia jest ktoś, kto może zabijać pacjenta.
Oni nie mówili, zabijemy człowieka. Mówili, no mamy kolejną skórę, mamy te kolejne tysiąc pięćset.
Te pieniądze, które brali, dzielili potem na cztery pięć osób. Czasami to było dwieście, czasami trzysta złotych.
Pawulon jest używany w wielu stanach Ameryki Północnej do wykonywania wyroków śmierci, ale nawet tych najgorszym przestępcom nie podaje się go bez uprzedniego uśpienia pacjenta.
Ja nie chcę nawet sobie wyobrażać, co czuje człowiek pozbawiony możliwości oddychania i jakiejkolwiek reakcji.
Odebrano mi to, co było najlepsze. W taki prosty, zwykły sposób, zabijając.
Jestem zbyt przerażony, żeby myśleć, ile osób mogło być ofiarami tego procederu. Wychodzą upiorne liczby.
Tej jesieni w czwartym sezonie serialu The Office kropka P L wasze domy zaatakują
mordercze krany.
Kanał Plus Online i Michał Holc Production Pictures Limited przedstawiają
film, który odmieni wasze życie. Historię, która obnaży obłudę ekologii. Dwóch mężczyzn. Wstrętna woda z kranu. Zatruta kranówka. I zombie. Czy im się uda? Czy wyjdą z tego cało?
Czwarty sezon The Office kropka P L tej jesieni tylko w Kanał Plus Online. Nie dajcie się nabić kranówce w butelkę.